Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze siebie, niech weźmie swój krzyż i niech idzie moimi śladami. Bo jeśli ktoś będzie chciał zabezpieczyć swoje życie, straci je. A kto straci swoje życie z mojego powodu, odzyska je. Jaką przyniesie korzyść człowiekowi, jeśli zdobędzie cały świat, a na duszy dozna straty? Albo co może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Bo Syn Człowieczy przyjdzie w chwale swojego Ojca razem ze swoimi aniołami i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Tak, oświadczam wam, że z tych, którzy tu teraz stoją, niektórzy nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego ze swoim królestwem. Słyszymy dzisiaj słowa Pana Jezusa, które z mojej obserwacji, mojego doświadczenia są interpretowane w taki dość niebezpieczny sposób. Co mam na myśli? Otóż niektórzy rozumieją, że kiedy Pan Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się wyprze siebie, niech weźmie swój krzyż i niech idzie moimi śladami, to że Panu Jezusowi chodzi o to, żebyśmy zanegowali swoje potrzeby. Czyli mówiąc inaczej, żebyśmy o siebie nie dbali, żebyśmy nie brali siebie pod uwagę, tylko raczej innych, a w ogóle przede wszystkim Pana Boga. Ale na pewno nie siebie. I moim zdaniem jest to bardzo, bardzo niebezpieczne, jeżeli tak to rozumiemy, to jest to bardzo niebezpieczne dla naszego życia. I na pewno, ja jestem o tym absolutnie przekonany, że na pewno nie taka była intencja Pana Jezusa. Że kiedy Pan Jezus mówi o tym wyparciu się siebie, to ma na myśli nasze postępowanie, bo potem Pan Jezus mówi, cytując zresztą Psalm 62, mówi: Syn Człowieczy przyjdzie w chwale swojego Ojca razem ze swoimi aniołami i wtedy odda każdemu według jego postępowania.
Czyli chodzi o to, żebyśmy przyglądali się dokładnie, dobrze swojemu postępowaniu. Tu nie chodzi o to, żebyśmy nie patrzyli, nie zważali na swoje potrzeby, takie na przykład jak potrzeba bliskości, potrzeba akceptacji, potrzeba poczucia własnej wartości, potrzeba bezpieczeństwa, potrzeba też wzbogacania życia innych. Tak, że jakby nie o to chodzi. Nie chodzi o te potrzeby, które są uniwersalne, które ma każdy człowiek, a które nie są postępowaniem. Tak, bo jeżeli ja mówię, że mam potrzebę bliskości, to nie mówię o tym, że chcę coś zrobić, że chcę w jakiś sposób postępować. Nie, tu chodzi o to właśnie, że jeżeli zauważam u siebie potrzebę bliskości, to żebym się dobrze zastanowił, w jaki sposób chcę tę potrzebę zaspokoić, czyli jak chcę postępować, żeby tę potrzebę zaspokoić. W Porozumieniu bez przemocy mówi się tutaj, używa się określenia, jakie strategie dobiorę, wybiorę, żeby te moje potrzeby zaspokoić. I teraz właśnie zaparcie się siebie to jest zdolność czy praktyka kwestionowania tych strategii, tych postępowań, sposobów postępowania, które miałem do tej pory, które mi się sprawdzały, które właśnie mnie jakoś zabezpieczały moje potrzeby. Dlatego Pan Jezus potem mówi, jeśli ktoś będzie chciał zabezpieczyć swoje życie, straci je. Tak, bo jeżeli my zabezpieczamy swoje potrzeby, ale w sposób, który niekoniecznie służy życiu, w sposób, który owszem coś daje, ale jednocześnie coś niszczy, psuje, no to niestety, ale wtedy grozi nam to, że no właśnie, że te potrzeby po prostu nie będą zaspokojone, że będziemy żyli w jakimś nieustannym deficycie, mówiąc inaczej, w cierpieniu. I tak się dzieje na tym świecie. Pan Jezus mówi po prostu o tym, co się de facto dzieje.
Czyli jeszcze raz, nie? Chodzi, w tym zaparciu się siebie chodzi o to, żebym potrafił przyglądać się moim sposobom zaspokajania potrzeb, mojemu postępowaniu, które do tej pory wybierałem, by zaspokajać moje potrzeby, i żeby w razie czego, jeżeli widzę, że one nie do końca są dobre, nie do końca służące życiu, to żebym je potrafił zakwestionować, żebym się przy nich nie upierał. Właśnie, żebym się przy nich nie upierał. Tak. Tak mi się przypomina teraz, ktoś mi kiedyś opowiadał, że był u spowiedzi, no i to była pewna młoda kobieta i mówiła, że ma narzeczonego i że żyje w czystości z tym narzeczonym i wspomniała o tym na spowiedzi, ale wspomniała też o tym, że narzeczonemu jest trudno z tym, że jeszcze nie rozpoczęli współżycia, bo nie mają jeszcze ślubu. Że on tak już by trochę chciał, już jakby trochę nalega, żeby rozpoczęli współżycie. No i że momentalnie podzieliła się tym, że momentami jest mu jego trochę żal, że tak, nie, że on jakby trochę z tego powodu cierpi. I na to spowiednik <laughs> podobno powiedział, że od tego się nie umiera. Od wstrzemięźliwości seksualnej się nie umiera. Właśnie. Nie? To rozśmieszyło. Zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, właśnie mówiła, żeby to ją rozśmieszyło, ale to jest przecież prawdziwe. Nie? To jest prawdziwe. Właśnie jeśli my porzucamy to, co nazywamy grzechem, czyli błędem, mówiąc inaczej, błędną strategią zaspokajania potrzeb, to właśnie to nie umieramy. Tak, od tego się nie umiera. Nie umiera się od porzucania grzechu. Od tego się nie umiera. I moim zdaniem to jest ogromnie ważne, żebyśmy tak pozytywnie właśnie mówili o grzechu. W tym sensie, że żebyśmy nie mówili o grzechu jako o czymś, co jest zakazane, tylko żebyśmy mówili o grzechu jako o czymś, czego nie warto robić i żebyśmy zawsze mówiąc o grzechu mówili o tym, co jest w zamian. Że Pan Jezus w zamian proponuje inne strategie zaspokajania potrzeb. Ale do tego potrzebne jest to zaparcie się siebie, żebym ja się otworzył na te inne strategie, żebym poszedł za Nim, bo to pójść za Nim, jeśli ktoś, właśnie, nie? Pan Jezus mówi, Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze siebie. I właśnie to pójście za nim to jest wybór innych strategii. Tam powiedzmy, nie, między tą kobietą, o której wspomniałem, jej narzeczonym, dla tego narzeczonego współżycie seksualne jawiło się jako pewna strategia zaspokojenia potrzeby bliskości, może czegoś jeszcze, nie? No to już trzeba by konkretnie z nim porozmawiać. I kiedy coś takiego się w nas dzieje, to ta nasza potrzeba, na przykład właśnie potrzeba bliskości, nie jest dla Pana Boga obojętna. On się tym przejmuje, ale On mówi, słuchaj, radzę ci, żebyś na przykład, nie, jeśli to jest narzeczeństwo, to żebyś na tym etapie budował bliskość ze swoją narzeczoną w innym sposób, przeżywał bliskość w inny sposób, zaspokajał potrzeby bliskości w inny sposób. I dlaczego? No dlatego, że potem to się przyda, nie, w małżeństwie. Ta umiejętność zaspokajania potrzeb na różne sposoby, a nie tylko taki jeden sposób, który, nie wiem, gdzieś, nie wiem, naoglądałem się na filmach, nie, w telewizji i innego sposobu nie widzę. Właśnie wiele kryzysów w relacjach, również kryzysów małżeńskich, bierze się właśnie z tego, że jesteśmy zafiksowani na jakichś kilku strategiach, sposobach zaspokajania naszych potrzeb. No i skoro one nie są akceptowane przez którąś ze stron, przez tę osobę drugą, czy są po prostu niemożliwe też z jakiegoś powodu do realizacji, no to już jest dramat, świat się kończy. Tymczasem Pan Jezus właśnie mówi, zaprzyj się siebie, to znaczy zobacz, że niekoniecznie te strategie, które ty lubisz, do których jesteś przywiązany, które cenisz, niekoniecznie są jedynymi, i też niekoniecznie najlepszymi strategiami. Że są inne. Poszerz swoje horyzonty. O właśnie Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii zachęca nas do tego, żebyśmy poszerzali nasze horyzonty. Na przykład, czy życie w celibacie oznacza rezygnację z zaspokajania potrzeby wyrażania swojej seksualności? Absolutnie nie. Tylko tyle, że jeśli ktoś żyje w celibacie, no to nie zaspokaja swojej potrzeby wyrażania swojej seksualności poprzez współżycie seksualne akt seksualny. Tylko poprzez, nie wiem, na przykład bycie ojcem. Nie? W moim przypadku, na przykład dla mnie to jest ogromnie istotny, fajny, piękny sposób wyrażania mojej seksualności, że jestem bardzo często w roli ojca. Tak. I tu nie ma znaczenia, czy mnie tak ludzie nazywają, czy nie. Nie, tu chodzi o moją wewnętrzną postawę. Tak, ale oczywiście seksualność wyraża się na wiele, wiele różnych innych sposobów. I nie trzeba, absolutnie nie jest to konieczne, żeby to był akt seksualny. Nie, nie. I tak można powiedzieć o wszelkich potrzebach, które mamy. Bo właśnie potrzeba to nie jest jakiś konkretny sposób działania. Potrzeba to jest coś, co jest w nas, czego nie możemy się pozbyć, co po prostu jest w nas, dlatego że żyjemy. Dlatego, że jesteśmy ludźmi, Bożymi stworzeniami. Natomiast strategie zaspokajania potrzeb, <clears throat> których warto się niekiedy właśnie wyrzec, jak mówi Pan Jezus, to są rzeczy umowne, które wybieramy, co do których mamy albo upodobanie, albo właśnie jakąś niechęć. No i tu właśnie o to chodzi, żeby czasami się przełamać, żeby spróbować czegoś innego, żeby spróbować inaczej, a nie ciągle upierać się tylko po mojemu, po mojemu, musi być po mojemu. Jeśli chcemy pójść za Panem Jezusem i zobaczyć, poszerzyć swoje horyzonty, zobaczyć, że można żyć inaczej, to koniecznie, koniecznie musimy otworzyć się na to, że coś, że jakiś sposób działania, postępowania, którego do tej pory, nie wiem, nie brałem pod uwagę, nie akceptowałem, może nawet nie lubiłem, że może warto spróbować i przekonać się, że to jest lepsza droga do zaspokojenia naszych potrzeb niż to, co do tej pory wybierałem. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.